Siema, siemaneczko, z tej strony Maciek przez małe M. W dzisiejszym odcineczku decydujemy, co bardziej wolimy. Ruuuzia razem ze mną, zobaczymy, kto co będzie wybierać. Grajcie razem z nami, wybierajcie razem z nami, komentujcie razem z nami i siema.
Siema.
Dobra, chodź Ruuuzia tutaj.
Siema, siema.
Następna runda za dziesięć sekund.
Następna. O, dobra, czerwone czy niebieskie?
No.
Czerwone czy niebieskie? Ja nie wiem, Maciek, ja już nie wiem, chociaż jeszcze nie ma wyboru.
No bo jeszcze musisz nie wybierać, dopiero jak zacznie się wybór. Dobra, co bardziej wolimy?
Być krabem czy być rybą? Wolę być rybą.
Być krabem <laughs> czy być rybą?
Ja wolę być rybą.
Krabem czy rybą?
Nie, wolę, wolę być krabem, bo krab może wyjść na ziemię też, na ląd.
Ja... No, no ja wolę być krabem, tak, tak. Bo ten Crab Re- Revenge jest ta piosenka taka, nie? O, jestem krabem!
Tak, no bo o ja jestem...
<laughs> Co jest teraz?
Ej, mam bitą śmietanę na głowie, a nie, to muszelka.
Jestem krabem! Ej.
Ej, który to ty? Który to ty?
Ja jestem z tym cool, bo jestem w oksach, zobacz, ja podskakuję przy ścianie, przy ścianie.
Podskocz. A, a to ja tutaj jestem, obok ciebie, widzisz? To ja.
E, oj, ty jesteś casualowa, zobacz, jak, jak wszystkie inne tam tylko, widzisz, ja jestem cool, mam tutaj... No dobra, przepraszam.
I ktoś inny też ma.
Masz wąsa!
No widzisz, mam wąsa, chociaż nie powinnam go mieć, bo jestem kobietą.
Ojej.
<laughs>
<laughs> To ty jesteś takim też cool krabem, bo masz wąsika, nie?
Tak, ej, Maciek, my jesteśmy tu uwięzieni, stąd nie ma wyjścia.
No nie, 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 dopiero jak kolejna runda jest, no bo zobacz.
Ej, a zobacz, jakie oni są rybki.
Gdzie jest Nemo? Gdzie jest Nemo, ja się pytam.
Nemo!
Ej, zobacz, Ruuuzia, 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 posłuchaj, za, zaszukajmy Nemo, gdzie jest Nemo?
A gdzie Dory? Co? Tak.
A kto to jest, Pokémon?
Y, tu.
To jest, to jest Pokémon, czy co to jest?
Jaki Pokémon? Yy, taki pół na pół chyba bym powiedziała.
Ej, ale ja nie wiem, co to jest. Co to po...
Taki Digl? Digl? Nie wiem, on się jakoś tak nazywał. Diget? Nie wiem, Diglet.
Ki, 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 Kigripuff? <laughs> Kigripuff.
Grałam w Pokem- grałam w Pokemony, ale no nie wiem, jak on się nazywał. Dobra.
Dobra, o, One Punch Man! Na I win.
O!
O ja! I to stary One Punch Man.
Stary. Ej, a to jest kobieta z brodą.
Gdzie?
Mikołaja. Stoi obok mnie.
O, ale ona założyła, to, to oszukiska, ona nie zapuściła brody.
<laughs> Ej, a jakim cudem tutaj zjedz tacos czy naleśniki?
Dobra, co, co bardziej wolicie? Bar- bardziej naleśniki czy taco?
Naleśniki! Czy takosy? Naleśniory!
Pancake'i, bo tutaj jako pancake'i, traktujmy jako pancake'i, bo pancake'i też są pyszniaste i ja lubię pancake'i.
Pankejki, pankejki to też naleśniory.
O, o, i zobacz, i wiedziałem, że jednak to pancake'i.
<gasps> Ja,
I zobacz, i to jest najlepsze, z czym, z jakim to sosem jest?
ja pycha. To jest syrop klonowy i masełko.
Z syropem klonowym, masełka nigdy nie używałem w sumie właśnie na to, nie? Ale jak wszyscy zajadają.
No musisz spróbować. Miam, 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 miam.
Niam, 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 niam. <laughs>
Ej, chodź zobaczymy, jak ich takosy wyglądają.
Dobra, zobaczmy, czy, czy warto było zjeść naleśniory, czy lepiej takosy. O, padre, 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 Mexico.
Naleśniory.
Welcome in the Mexico, zoba.
Miam, miam.
Nie mają pomidora, czyli zjadłbym.
Ja cię.
Zjadłbyś?
Tak.
Ale ja nie, ja nie.
Ja bym zjadł, bo nie mają pomidora, więc jest spokojnie.
Ja wolę naleśniory.
Ktoś chce?
Naleśniory.
Ktoś chce naleśnika jeszcze? Pankejeczka? Pankejka? Nie, nie chcę.
Pankejka?
Ej, ale zobacz, większość ludzi wybrało tutaj, że wolą pankejki.
Kto chce? Naleśniczki.
A widzowie, co wy wolicie bardziej? Piszcie w komentarzach, piszcie w komentarzach, piszcie w komentarzach, później będziemy to lajkować od razu.
Pankejki czy takosy?
Dobra, co mamy dalej?
Tak.
Co mamy dalej?
Co? O, ja ci powiem. Niam, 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 niam.
Mi się zacięło na razie.
Dobra. Mi też jest cały czas zero.
Niam, niamni, niam, za dużo mniam-niamów, niam-niamów. Kolejna runda za dziesięć sekund.
Nie. Ej, a dostałam jakieś punkty.
Ja też właśnie, jakieś, że przeżyłem i jakieś inne takie rzeczy.
No.
Nie wiem, o co chodzi.
Ja właśnie też nie.
Dobra, co wolisz? Być dzieckiem?
Dzieckiem czy jedz kupę, która smakuje jak lody?
Y
<laughs>
to ja wolę być dzieckiem.
Ja chyba też, a nie jeść.
Bobasem. Be to będzie jako bobas pewnie, że będziemy bobasem pewnie.
No dobra, ale kto...
Zaraz, zaraz. I co?
O.
O, my się bawimy w literki, a wy co tam robicie?
Oni jedzą kupę!
O, jestem, jestem Bobby, jestem bobasem.
Oni jedzą kupę, Maciek!
O, o nie, o nie.
I co z tego, że to smakuje <laughs> jak lody?
Ruuuzia, gdzie jesteś? Ruuuzia, zobacz, Ruuuzia, mini Maciek, mini Maciek jest za tobą, mini Maciek.
Tak.
Za.
Ej, a ja mam jeszcze naleśniczki.
Ja też, zobacz, ale jakie naleśniki teraz duże, to taka porcja jest big, nie?
No, a ja ten, ten. Yy, koteł jak wygląda, nie? Zobacz.
Gdzie jest koteł?
Tutaj taki gigantyczny.
A czemu on jest taki duży? Co on kup, kubkę jadł?
Rudy.
Co on kubkę jadł, czy co?
<laughs> Chyba tak, on wybrał kupu.
O ja, nie, nie, nie.
Jak można wybrać kupę, która smakuje jak lody?
Nie wiem, widzowie, co wy wybraliście, powiedzcie mi, bo dla mnie to fuj, ja bym tak nie, nie chciał, nie? A weź wyobraźcie sobie, że ktoś idzie na ulicy i sobie tak je teraz, takie te lody i tak sobie liże, nie?
No.
Ty tak się na niego patrzycie, ty, o co tu chodzi w ogóle, nie? Masiakla.
No, kup, kup, kupo lody. Nie, nigdy, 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 nigdy.
Kup, kup mu lody, kup lody, kup mu lody.
<laughs> Kupu lody. <laughs>
Kup mu lody, <laughs> kup mu lody.
No jakbyś tak dłużej. Ej, ja urosłam już.
No ja też, dobra, czyli kolejna runda się zaczyna po prostu.
Ja nie jestem już dzieckiem, no nie.
Dobra, ile dziesięć sekund do kolejnej rundy, co tu musimy wybrać? Co wolimy? Co wolicie?
Dobra, skończcie jeść te naleśniki już.
Niektórym wąsy wyrosły, widzę. O, tutaj panu Bekonowi na przykład.
<laughs>
Dobra.
Od kupo? Bądź spadającym lwem, czy zostań latającym wilkiem.
Mm.
Ja chcę być latającym wilkiem.
Spadający lew. A co to jest spadający lew?
Dobra, to weź ty spadającego lwa, a ja wilka.
Nie, bo to jakieś... Dobra, to ja wezmę. Dobra.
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 Zobaczymy, co z nas będzie. O ja!
Uuu.
Ej, ja cię nie widzę.
Bo jestem spadającym wilkiem. <laughs> Znaczy lwem.
Lwem!
Dobra, bo ja spadam z góry, co jest? O ja...
Ała, ja utknęłam głową w podłodze!
Ja nie przeżyć. Ja, ja, ja przeglać.
Jak nie?
Naprawdę? Tu się da przegrać?
No ja... Ta, bo widzę, że mniejszość wybrałem. W ogóle tutaj...
Ej, patrz, to ja.
Minigry są. Ruuuzia, poczekaj, bo minigry tutaj są jakieś.
Ale ja jestem przy szybie, możesz mnie pięknie obserwować.
A, czekaj, już biegnę, już biegnę. Już biegnę, już biegnę, już biegnę.
No. Widzisz? To ja.
<clears throat> Dobra, rozpoznaję.
Mam naleśniki teraz w łapce.
No, rozpoznaję. <laughs> Myślałem, że kubkę strzeliłaś. <laughs> Ta.
Nie! Fuj, to nie e, tak nie było.
Czyli, czyli można było przegrać. Ruuuzia, weź kliknij Escape i reset character i chodź ze mną na minigierki.
Dobra. Idę, ale będzie fajnie.
To jesteś ze mną tutaj? Jeszcze nie.
E, jestem!
O. Chodź, zaprowadzę cię. Chodź, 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 chodź na minigierki. Obczajmy.
Dobra.
Po lewej stronie zobaczymy, co będzie.
Tor z przeszkodami albo walka na miecze.
Dobra. Dawaj, lecimy.
Tor przeszkód.
Let's go. Pu, pu, pu.
Ty, ja pływam.
No wiem, ale górą trzeba przejść. Górą, Ruuuzia.
O nie, no nie umiem.
<clears throat> Musisz. Musisz umieć. To jest obby, to jest trening do obby.
Mm.
Pamiętaj, Ninja Warriors in the Roblox jest potrzebne czasami, nie?
Przecież ja nigdy nie pójdę na Ninja Warriors.
Ale w Robloxie pójdziesz. <laughs> No, tutaj będziesz najlepszą zawodniczką ever, tylko musisz uwierzyć w siebie.
Naprawdę?
<laughs>
Ja, dzięki Maciek, ty we mnie wierzysz.
No. No, o, udało się trzysta punktów zdobyć u góry.
A gdzie jestem? A!
No już u góry zdobyłem punkciory, teraz twoja kolej.
A to... Ej, to mnie oszukało. Ja miałam tu do góry wskoczyć, a nie iść tamtędy, dobra?
Czemu? Ja muszę zobaczyć, gdzie ty teraz jesteś teraz, jak, jak ty daleko jesteś.
O, no przy mecie, przy tych zielonych klockach.
A, dobra, mniej więcej widziałem.
A!
A, spadłaś. Dobra, Ruuuzia, to dawaj na drugą minigierkę, po drugiej stronie może dasz radę. Ninja Warriors nie dla ciebie.
<laughs> Ale widziałeś... Widziałeś, jak wpadłam do ciebie? <laughs>
Da, ale Ninja Warriors nie jest dla ciebie. Co tutaj mamy? Minigierkę. O, co jest?
O! Wow!
My skaczemy, co jest? A my musimy walczyć ze sobą?
Chodź tu do mnie.
No dobra, to za to, że w nocy chrapałaś. <laughs>
To ty chrapiesz w nocy.
A jednak ja cię uprzedziłem pierwszy, czyli to ty chrapiesz tak naprawdę.
Ej, ale...
A, widzisz, wygrałem to.
O! Ty sobie chyba żartujesz, co ty mi zrobiłeś.
<laughs> Zrobiłem ci szybszy sen. Dobra, gdzie jesteś, Ruuuzia? Chcesz jeszcze raz?
No tutaj. Teraz ja ciebie tak zrobię.
Nie możesz. Musisz wygrać w uczciwej walce.
Chodź tu.
Nie ma forów, nie ma forów.
Chodź tu.
<laughs>
Chodź do mnie. <laughs> Chodź do mnie! Będziesz tak skakał?
Nie powiem ci.
No Maciek!
<laughs> Jak mnie obserwujesz? <laughs>
Myślałam, że skaczesz.
No nie, dobra, chodź do kwestii wyborów, bo może już runda się skończyła i możemy wlecieć. Można?
To chodź.
Tam, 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 tam.
Nie bawię się. Bądź pokarmem. O, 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 bądź pokarmem.
Bądź po jedzeniem albo zjedz jedzenie. Zjedz jedzenie.
Ja jedz jedzenie, tak, biorę tutaj.
Zjedzmy jedzenie. Ja nie chcę być po pożywieniem.
Co jest?
O nie! Ej, ej, ej!
My źle przeczytaliśmy, czy co?
Nie, no było... Co? Ale przecież odwrotnie kliknęliśmy!
No w... ej, co nas to oszukało? Co jest nie tak? I oni są jedzeniem, oni są jedzeniem, coś poszło.
Ej, coś...
A, mamy tutaj jedzenie, mamy jedzenie, dawaj, jemy, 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 darmowe jedzenie, darmowe jedzenie.
O ja, za darmo pizzunia, za darmo, za darmo to uczciwa cena.
Pizza, hamburgeros, tak, tacos, jakiś stary burger, wołowinką widzę.
Ej, ej Maciek, ja nie wiem, oni może nas tuczą, żeby nas potem zjeść.
No nie, myślisz, że ten będzie chciał nas zjeść?
Tak mi się wydaje, bo jesteśmy na talerzu, nie uważasz?
Nie, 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 tak nie będzie, tak nie będzie. Dobra, am niam niam, niam niam niam, niam niam niam. Wszystko niam niam niam.
Niam, niam, niam.
Niam niam niam.
Pizza! Ej, pizza je kupę.
Gdzie?
Co?
Co?
A bo oni się zmienili w pizzę.
No oni się zamienili ogólnie w, w pożywienie. A, pizza je kupę, o to ci chodziło.
Tak. No tak, nie widziałem.
Nie, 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 to, to było złe, to było złe, mocne złe, nie.
<laughs> Pizza je kupę. A o to ci chodziło.
Nie, to, to masakra, dobra, lecimy dalej, lecimy dalej.
<laughs> Dobra. Co teraz będzie? Co teraz będzie, Maciek?
Co wybieramy? Za dziesięć sekund kolejna runda. Ten jak szybko biega.
Co tak warczy? Co tak warczy?
Nie wiem. Nic nie warczało. U mnie nic.
Ja słyszałam warczenie. Rudy, to ty? <laughs>
Jak, jak to rudy?
Zostań losowym kolorem, czy zostań losowym morfem? Hmm, ja chcę być morfem!
Loso... No lepiej morfem, nie?
Ciekawe, kim będę.
No zobaczymy, zamienimy się. A ciekawe, jakie morfy będą tutaj. Z jakichś, jakichś kulturowych seriali, czy co? O co chodzi? Z, może Rainbow Friendsy?
Się oka... Jestem kaczką!
Ja jestem kosmitą.
Czyli co, co na nowo?
<laughs> Zobacz.
No wiem, ale jak twoje włosy wyglądają!
Jestem... Nie! Nie, no jak ja wyglądam, choć obczajmy innego. O, ktoś jest Shrekiem w ogóle.
Shrek, cześć!
Jest Shrek. Ru...
Ona ma pół.
Gdzie jest Paul?
No tutaj. Obok ciebie, no.
No właśnie nie...
No tutaj!
Jakie Paul?
No taki ziemniak, to się kiedyś go karmiło na telefonie, nie pamiętasz?
Co? Ja nie grałem w to. Tutaj mamy loda, tu mamy kaczuchę do tego, łazienki, nie? O, renifer! Renifer!
To ja jestem kaczuszką!
No wiem, wiem właśnie, nie? Znak drogowy mamy, co tu jeszcze mamy?
Ej, jak się nazywała ta postać z anime?
Gdzie?
No ta, co tu skacze. Tororo?
To?
No.
A ja nie wiem, jak Roro wygląda.
Totoro, czy... Nie Roro Rozoro, tylko Totoro. Nie, czy to jest Totoro, czy nie.
To, a ja nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem nawet jak to wygląda w ogóle.
O nie, już nie jestem kaczką, a ty jesteś dalej kosmitą.
O. A ja jestem. <laughs> Nie.
<laughs> Chyba ci tak zostało na zawsze.
Nie, no dobra, trudno zostanie, że jestem kosmita, nie?
Ja cię zostałeś kosmitą.
Dobra, jeszcze jedna rundeczka, co tutaj mamy teraz?
Dobra, ja ci powiem.
E, jeden, zero, go.
No.
Jedna z dwóch szans na wygraną miliona, czy być dzieckiem?
No.
Ej, ja chcę fifty fifty szansy na wygranie miliona.
No to jest fifty fifty, to więc dużo. Zostańmy tutaj. Dawajcie, chodźcie tutaj. Nie zostańcie dzieciakiem, dajcie tutaj szansę na wygranie.
fifty fifty będzie albo nie będzie. Ja wygram, albo Maciek wygra i zawsze ktoś wygra.
I kto wygra?
<laughs> Mam milion? O nie, mam smutną minę, Maciek, chyba nie wygrałam.
A ja nie wiem, co ja mam.
A ty chyba też smutną minę, bo nie masz kapelusza bogactwa. O, nie wygrali.
Naprawdę?
Tak, bo zobacz, oni dostali kapelusz bogactwa, jak wygrali.
Aha, no to takie rzeczy tu się dzieją, a ja... A...
A ja jestem smutna i ty też, no co za niefart.
Ty, bo co, bo ja jestem kosmitą, dlatego nie dostaję, czy o co tu chodzi?
Ej, w ogóle spójrz na swoje ręce, nie? Jakie ty masz macki.
No ja wiem i najgorzej jest to, no w sumie tak, no po co mi pieniądze, jak ja ich trzymać nie będę mógł, nie? <laughs> O, mini, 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 jakiś, zobacz, tutaj biega taki mini, mini.
Ale ja mogę! Pająk!
To nie pająki.
Mini pająk.
A czemu oni są tacy mini? A, bo oni są dzieciakami.
No bo oni wybrali dziecko. No.
Dobra, rozumiem, dobra. Ostatni wybór, co, co wolimy?
Ej, a czemu on jest bogaty i dzieckiem? Co to ma być?
No on wcześniej pewnie wygrał i znowu było to samo pytanie i dlatego dostał kapelusz szczęścia.
Nie fajnie.
No pewnie tak było, no zaraz zobaczymy, co mam dalej.
Nie bawię się tak. Nie bawię się tak, Maciek.
Co wolimy? Co wolimy? Co wolimy teraz?
Czemu ty jesteś cały czas kosmitą?
Nie wiem. Nie wiem, nie wiem, nie wiem.
Ej, ja nie odzyskałam szczęśliwej buzi.
No widzisz, czyli to do końca już zostaje z nami, już do końca życia, tak zostajemy, no.
No nie. No nie, ja chcę moją szczęśliwą, uśmiechniętą buźkę.
Ja czekam, co dostaniemy teraz. Być sławny?
Bądź sławny, czy bądź bogaty. Ej, to bardzo ciężkie.
Być sławnym czy bogatym?
Dobra, wolę być bogata jak sławna.
Ja też wolę być bogaty niż sławny. O, tak zostaniemy.
<laughs> Bo już jesteś sławny. <laughs>
<laughs> Nie jestem! Właśnie nie jestem, nie, nie jestem, nie jestem. Dobra.
Ja! O jacie!
O, i, i mamy... I Maciuś jest golden.
No!
Dobra, elegancka Francja, widzisz?
Ja też. To mi się podoba.
Dobra. Ja myślę, że ja stąd idę, bo zaraz będzie, że być cały czas, nie wiem, biedny.
Nie da się stąd wyjść.
O, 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 utknęliśmy.
O nie. Ej, ale nie mam naleśników już.
<laughs> To. No, no ja też nie.
Szkoda.
No dobra, trudno, czyli bycie bogatym oznacza to, że już nie zjemy pancake'ów? No to słabo troszeczkę, nie?
No, no słabo. To, to jednak jest minus bycia bogatym.
No. Tak, widzowie, pamiętajcie, żeby zostawić łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał i wpadajcie na maciekvr minus, na którym pojawiają się codziennie odcinki o osiemnastej zero zero z Brawl Starsów.
<laughs> Bo...
I
Ui!
i odlatujemy.
Ufoludek Maciek!
I, i, i od, odlatujemy do odcinka.
Ufoludek Maciek!